Czy kiedykolwiek wszedłeś do pokoju i poczułeś dziwną zmianę atmosfery, jakby energia wokół ciebie zmieniła się w momencie, gdy wszedłeś? To nie jest tylko przypadek. To unikalna energia, którą posiadasz jako wybraniec. Ta potężna obecność może sprawić, że poczujesz się zarówno zaintrygowany, jak i nieswojo, zwłaszcza w dużych grupach ludzi. Obserwuj dalej, aby odkryć, dlaczego tak się dzieje i jak twoja energia wpływa na otaczających cię ludzi. Czy często czujesz się wyczerpany lub nie na miejscu w zatłoczonych sytuacjach towarzyskich, mimo że nie masz na to żadnego widocznego powodu? Czy zauważasz, że ludzie reagują na ciebie w nieoczekiwany sposób, czasami zbliżając się, a innym razem całkowicie cię unikając? Jako wybraniec twoja energia jest daleka od zwyczajnej, jest głęboko odczuwana przez tych, którzy są wokół ciebie. Nie chodzi o to, że celowo wywołujesz te reakcje, ale energia, którą emanujesz, może wzbudzać w innych emocje i myśli, których sami mogą nawet nie być świadomi. Kiedy wchodzisz do pokoju, jakby atmosfera się zmieniała. Ludzie często czują się przyciągani twoją obecnością, odczuwając magnetyczne przyciąganie, które zbliża ich do ciebie. Jednak nie wszyscy zareagują na to pozytywnie. Dla niektórych twoja obecność jest przytłaczająca, wywołując uczucia wrażliwości, dyskomfortu lub niepewności. Mogą nawet nie rozumieć, dlaczego tak się czują, ale twoja silna energia może wzbudzać emocje, które innym trudno przetworzyć. Często prowadzi to do reakcji takich jak nerwowość, unikanie, a nawet subtelna wrogość ze strony tych, którzy czują się niekomfortowo z intensywnością, którą nosisz. Jako wybraniec prawdopodobnie pragniesz połączenia, jednak energia, która czyni cię tak wyjątkowym, może tworzyć paradoks. Podczas gdy możesz nawiązywać głębokie połączenia z niektórymi osobami, twoja silna energia może również prowadzić do izolacji. Te same cechy, które czynią cię wyjątkowym, często odróżniają cię od innych. W dużych grupach możesz czuć się odłączony, jakby twoje myśli i uczucia nie pasowały do płytkich interakcji wokół ciebie. To powszechne doświadczenie dla wybranych, aby czuć się nie na miejscu w sytuacjach zdominowanych przez powierzchowne rozmowy lub hałas. Ta dynamika sprawia, że samotność staje się niezwykle cenna. Zapewnia przestrzeń dla wybrańców do naładowania energii i refleksji bez przytłaczającej energii innych. Mniejsze, bardziej intymne otoczenia pozwalają być w pełni dostrzeganym i docenianym za to, kim naprawdę jesteś. Tutaj możesz nawiązać głębsze relacje z innymi, wolne od rozproszeń i dyskomfortu, które często towarzyszą dużym grupom.
Przebudzenie jest w tobie i już zaczynasz dostrzegać życie w inny sposób. Polub i zasubskrybuj, aby nadal otrzymywać treści, które pomogą pogłębić tę transformację. Twoja subskrypcja pozwala nam dotrzeć z tym przesłaniem do większej liczby osób, które tak jak ty są gotowe na zmianę. Jeśli czujesz tę energię, napisz w komentarzach: jestem zmianą, której potrzebuje świat. Dla wybrańca samotność nie polega na ucieczce od społeczeństwa. Raczej jest to świadomy wybór, aby chronić swoją autentyczność i integralność. W świecie pełnym płytkich połączeń ich samotność służy jako środek do zachowania poczucia siebie. Daje im to przestrzeń do naładowania baterii, refleksji i utrzymania wewnętrznego spokoju. Szukają małych, intymnych kręgów, grup osób, które naprawdę rozumieją i doceniają głębię ich istnienia. To są relacje, które zapewniają prawdziwe połączenie, zakorzenione w wzajemnym szacunku i wspólnym zrozumieniu. W tych kręgach wybrańcy mogą swobodnie wyrażać swoje myśli, wiedząc, że nie będą źle zrozumiani ani oceniani. W przeciwieństwie do innych, którzy mogą odnajdywać się w dużych, tętniących życiem środowiskach społecznych, wybrańcy znajdują sens w jakości ponad ilość, jeśli chodzi o relacje. Nie potrzebują morza znajomych, pragną głębokich, szczerych połączeń, które odzwierciedlają ich prawdziwą istotę. Nie chodzi o odrzucanie innych, ale o zobowiązanie do życia autentycznie i pielęgnowanie relacji, które odzwierciedlają ich prawdziwe ja. Dla wybranych te znaczące więzi są znacznie cenniejsze niż przelotne interakcje spotykane w większych, bardziej powierzchownych środowiskach społecznych. To upodobanie do samotności i głębokich więzi często tworzy paradoksalną obecność, taką, która zarówno przyciąga, jak i odpycha. Energia, którą noszą, jest fascynująca, przyciągając innych, ale może też być onieśmielająca. Ta aura mocy i głębi często wywołuje w innych lęk przed wrażliwością. Ludzie, którzy nie są gotowi skonfrontować się ze swoimi własnymi niepewnościami, mogą czuć się niekomfortowo w towarzystwie kogoś, czyja energia zmusza ich do stawienia czoła własnej prawdzie. W rezultacie osoby wokół wybrańca mogą się wycofać lub zdystansować, pozostawiając wybrańca w poczuciu izolacji, mimo ich pragnienia nawiązania głębokiej więzi. Wyobraź sobie wybrańca próbującego otworzyć się przed kimś, dzieląc się swoimi myślami, ale zamiast tego napotykającego opór lub unikanie. Pomimo ich szczerych intencji nawiązania kontaktu, sama intensywność ich obecności może przytłaczać innych, zwłaszcza tych, którzy nie są gotowi stawić czoła głębi swoich własnych emocji lub niepewności. To rozłączenie może być bolesne dla wybranych, którzy pragną autentycznych relacji, ale często spotykają się z niechęcią i lękiem. Ta dynamika stawia wybranych w trudnej sytuacji. Ich sama obecność, mająca na celu przynieść połączenie i zrozumienie, często staje się przeszkodą. Strach przed odrzuceniem lub osądzeniem może prowadzić ich do samotności, gdzie szukają bezpieczeństwa z dala od nieporozumień i błędnych przekonań, z którymi nieustannie się spotykają. Dla wybrańców poszukiwanie prawdziwego połączenia może wydawać się walką pod górę. Ich energia, głębia i autentyczność mogą być dla innych niepokojące, pozostawiając ich w świecie pełnym powierzchownych relacji, które nie zaspokajają ich emocjonalnych ani duchowych potrzeb. Wyobraź sobie wybrańca przechodzącego przez życie, szukającego kogoś, kto naprawdę dorówna ich głębi, kogoś, kto może spotkać ich na poziomie intensywności, jaką doświadczają każdego dnia. Jednakże raz po raz spotykają się z rozczarowaniem, sięgają po pomoc, próbują nawiązać kontakt, ale często inni są niechętni lub niezdolni do zaangażowania się z nimi na głębszym poziomie. To poszukiwanie prawdziwego połączenia staje się niekończącym się cyklem nadziei i bólu serca. Ta frustracja nie jest spowodowana tylko zewnętrznymi okolicznościami. Wewnętrzny konflikt jest równie potężny. Wybrańcy często zmagają się z własnymi lękami i niepewnościami. Zastanawiają się, czy ich intensywność nie jest zbyt duża dla innych, czy nie odpycha ich. Zastanawiają się, czy kiedykolwiek znajdą rodzaj prawdziwego, głębokiego połączenia, którego pragną. Te wewnętrzne zmagania często stają się przeszkodą, utrudniając nawiązywanie więzi, nawet gdy głęboko pragną to zrobić. Ich własne wątpliwości mogą blokować ich przed całkowitym otwarciem się na innych, obawiając się, że ich prawdziwe ja tylko odstraszy ludzi. Jednak pomimo tych wyzwań wybrańcy pozostają odporni. Rozumieją, że prawdziwe, duszne połączenia są rzadkie i warto o nie walczyć. Nawet gdy napotykają przeszkody, się nie poddają. Pragnienie znalezienia ludzi, którzy naprawdę ich widzą, którzy potrafią połączyć się z głębią ich istoty, popycha ich do przodu. Ich determinacja do budowania tych połączeń jest niezachwiana, ponieważ wiedzą, że powierzchowne relacje nigdy nie zaspokoją ich pragnienia czegoś prawdziwego. Jeśli czujesz głęboką więź z tymi treściami i wiesz, że jesteś gotowy żyć swoją prawdą, polub ten film i zasubskrybuj. Subskrybując potwierdzasz swoje zaangażowanie w duchowe przebudzenie. Bycie wybrańcem to nie tylko poszukiwanie połączenia, to forma duchowej walki. Ich obecność zakłóca normy społeczne, działając jak lustro, które odbija nieautentyczność ich otoczenia. Ta naturalna, zakłócająca szczerość wyzywa świat w sposób, z którym wielu nie jest w stanie się zmierzyć. Społeczeństwo jest pełne iluzji, a kiedy wybraniec rzuca światło na te fałszywe przekonania, często powoduje to dyskomfort u innych. Weźmy na przykład wybrańca, który staje w obronie sprawiedliwości. Ich odwaga w kwestionowaniu status quo spotyka się z oporem, ponieważ ci, którzy korzystają z ustalonego systemu, walczą o utrzymanie swojego komfortu. Pomimo wrogości, z jaką się spotykają, wybrańcy odmawiają kompromisu lub rozmywania swojego przesłania.
Rozumieją, że ich rola jako wojowników prawdy wymaga od nich twardego stania, nawet gdy świat wokół nich się sprzeciwia. Ta walka jednak nie jest tylko zewnętrzna. Wybrańcy również zmagają się wewnętrznie, walcząc z własnymi wewnętrznymi demonami i wątpliwościami. Musi konsekwentnie dostosowywać swoje działania do swoich podstawowych wartości i integralności, nawet w obliczu pokusy lub niepewności. Droga jest trudna, ale wiedzą, że prawdziwe wyzwolenie wymaga odwagi i poświęcenia. Są gotowi iść samotną drogą, ponieważ rozumieją cenę swojej misji. Przyjmując swoje powołanie, wybrańcy pomagają ewoluować ludzkości. Ich perspektywa, niezachwiane zaangażowanie w autentyczność i dążenie do przebudzenia zbiorowej świadomości wyróżniają ich z tłumu. Są w wielu aspektach outsiderami w świecie, który ceni konformizm ponad indywidualność. Ale to właśnie ta różnorodność pozwala im przyczynić się do transformacji społeczeństwa, nawet jeśli często kroczą samotnie. Wyobraź sobie wybrańca przechodzącego przez życie, starającego się sprostać oczekiwaniom społeczeństwa, tylko po to, by czuć, że nigdy do końca się nie wpasowuje, jakby zawsze próbowali wpasować się w formę, która im nie odpowiada. To poczucie braku przynależności jest czymś, co odczuwają głęboko, mimo ich najlepszych starań, aby się dostosować. Ale to nie jest wada. To nieodłączna część tego, kim są, naturalne odchylenie od normy. Wybrańcy są inaczej zaprogramowani. Widzą świat z perspektywy, która kwestionuje konwencjonalne myślenie, często podważając pomysły, które inni przyjmują za pewnik. Nie akceptują rzeczy takimi, jakie są. Patrzą poza powierzchnię, szukając czegoś głębszego i bardziej znaczącego. To może sprawić, że poczują się odizolowani w świecie, który ceni konformizm i prostotę. W obliczu oczekiwań społecznych znajdują pocieszenie w samotności lub w małych, zżytych kręgach, gdzie ich unikalna natura jest nie tylko akceptowana, ale i celebrowana. Te przestrzenie pozwalają im czuć się naprawdę dostrzeganymi i rozumianymi, czego większe grupy społeczne często nie mogą zapewnić. Pragnienie wyróżnienia się zamiast dopasowania nie jest odrzuceniem innych, lecz odzwierciedleniem drogi wybrańca ku autentyczności. Rozumieją, że prawdziwe przynależność nie pochodzi z wtapiania się w tłum czy naśladowania tych wokół nich. Zamiast tego chodzi o pozostawanie wiernym swoim wewnętrznym prawdom, niezależnie od tego, jak bardzo mogą się różnić. To przypomnienie, aby honorować swoją własną drogę, nawet gdy odbiega ona od oczekiwań narzucanych przez społeczeństwo. Ich podróż to coś więcej niż tylko poszukiwanie połączenia, to odpowiedź na wyższe powołanie, takie, które wykracza poza to, co zwyczajne. Przyciąganie, które czują do swojego wyższego celu, jest czymś, czego nie mogą zignorować. To nie jest tylko niejasne pragnienie, To niezachwiane uczucie głęboko w nich, które nakłania ich do poszukiwania sensu, spełnienia i duchowego wzrostu poza tym, co oferuje świat. Ten wewnętrzny głos popycha ich naprzód, nawet gdy droga przed nimi jest niejasna lub pełna przeszkód. Dla wybrańców samotność jest zarówno koniecznością, jak i strategią. To nie tylko ucieczka od świata, jest to świadomy wybór, aby pielęgnować swój wewnętrzny świat. Samotność daje im przestrzeń do skupienia się na osobistym rozwoju i duchowej eksploracji bez zewnętrznych rozproszeń. To właśnie w tej cichej, niezakłóconej przestrzeni łączą się z uniwersalną energią, dostosowując się do swojego celu i doskonaląc siłę potrzebną do ich misji. Dla wybrańca pojawia się głębokie poczucie jasności i celu, które wyłania się, gdy przyjmuje swoje wyższe powołanie. Chaotyczny hałas codziennego życia zdaje się zanikać w tle, gdy zaczynają rozumieć, że ich podróż jest częścią czegoś znacznie większego, wplecionego w większą tkaninę kierowaną przez los i przeznaczenie. Choć droga może być samotna i pełna wyzwań, wybrańcy pozostają niezłomni w swoim zaangażowaniu w misję. Wiedzą, że ich droga nie jest jedynie dla osobistej korzyści, ale dla czegoś znacznie ważniejszego – przyczyniania się do dobra wspólnego i służenia najwyższym ideałom ludzkości. Podróż wybrańców nie polega na poszukiwaniu spełnienia kosztem innych, lecz na odkrywaniu głębszego celu, który wykracza poza indywidualne pragnienia. To poczucie obowiązku wymaga od nich wejścia w swoją własną moc i zaakceptowania unikalnych darów, które noszą w sobie. Centralnym elementem tego procesu jest akceptacja siebie, przyjęcie swojej wrażliwości na otaczające ich energię, która nie jest wadą, lecz darem. To właśnie ta wrażliwość pozwala im dostrzegać i rozumieć świat w sposób, w jaki inni mogą tego nie robić. Uznając i akceptując tę cechę, wybrańcy mogą wykorzystać jej transformacyjny potencjał, używając go do kierowania się w swojej podróży i pomagania innym po drodze. Ważną częścią ich wzmocnienia jest umiejętność stawiania granic. Wybrańcy są często głęboko dotknięci emocjami i energiami osób wokół nich. Czy to oczekiwania innych, czy emocjonalne wymagania nałożone na nich, te zewnętrzne siły mogą przytłoczyć ich własną energię. Ucząc się wyznaczać jasne i zdrowe granice, wybrańcy chronią swoje dobrostan emocjonalny i zachowują wewnętrzną siłę. Mówienie nie w razie potrzeby jest nie tylko narzędziem do samopreservation, ale także aktem szanowania swoich własnych potrzeb. Dbanie o siebie staje się niezbędną praktyką w utrzymaniu równowagi potrzebnej do pozostania ugruntowanym i skutecznym w swojej misji. Poza granicami pielęgnowanie wewnętrznej siły jest nieustannym procesem. Wybrańcy muszą nauczyć się pielęgnować odporność w obliczu przeciwności, znajdując spokój w chaosie życia. Budowanie solidnych podstaw wiary w siebie pozwala im z wdziękiem i pewnością siebie przechodzić przez burzę życia. Ta podstawa pewności siebie nie przychodzi z dnia na dzień, jest wynikiem ciągłej uważności, autorefleksji i akceptacji wszystkich części siebie, w tym postrzeganych niedoskonałości i wad. Poprzez konsekwentną introspekcję wybrańcy sięgają do swoich najgłębszych rezerw siły, a w ten sposób odblokowują źródło odporności, które umożliwia im kontynuowanie drogi, niezależnie od tego, jak trudna może się wydawać. Ich podróż to podróż akceptacji. Akceptacji ich boskiego celu, ich unikalnych darów i wyzwań, które kształtują ich na tej drodze. Bardzo dziękujemy, że zostaliście z nami do końca. Jeśli ten materiał miał dla Ciebie sens i pomaga w Twoim przebudzeniu, podziel się nim z tymi, którzy Twoim zdaniem również mogą z niego skorzystać. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, skorzystaj z okazji i zasubskrybuj kanał. W ten sposób nie przegapisz żadnej treści, którą przygotowaliśmy, aby wspierać Cię w tej podróży. Jeśli film dotknął Twojego serca i chcesz wesprzeć nas jeszcze bardziej, rozważ dokonanie darowizny poprzez super like. Dodatkowo mamy ekskluzywny klub dla członków, którzy chcą mieć wczesny dostęp do nowych wiadomości, które idą jeszcze głębiej. Teraz, gdy wiesz więcej na ten temat i o jego wpływie, podziel się swoją opinią poniżej i opowiedz nam swoją historię. Każda relacja jest ważna i może być kluczem dla kogoś innego do podjęcia kolejnego kroku w ich przebudzeniu. Naszym celem tutaj jest wspólny rozwój, więc podziel się tym wideo ze swoimi przyjaciółmi, rodziną lub kimkolwiek, kto może z tego skorzystać. Bardzo dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia następnym razem.